Szalona kobieta sieje zamęt na ulicy.
Off, you fat ass! Film that, fatty!
Yeah, fuck you.
Fuck you too. What you gonna do about it?
Aby zobaczyć pełną wersję, kliknijcie link w opisie. Zaczęło się, gdy mężczyzna wyprzedził kobietę w okolicach centrum handlowego Maonalua w Honolulu. Arakaki mówi, że gdy wyprzedzał kobietę, ta szukała czegoś na podłodze samochodu i prawie w niego wjechała, gdy spojrzała w górę. Ta z kolei twierdzi, że mężczyzna chciał ją zepchnąć z drogi. I wtedy się zaczęło.
Yes, film this, motherfucker! You think you can cut me off like that? Yeah? Film it all you get. Let me get your license plate, asshole! Why don't you get out of your car, you fucking fat ass, and fight me? You think you're so goddamn funny? When you fucking cut me off, I almost fucking wrecked you, asshole! Film that! Goddamn freak.
Don't touch me!
Really?
Don't touch me.
You're the one who almost caused a wreck.
That's fucking assault.
Oh, fuck off, you fat ass!
Shut up.
Film that, fatty!
Yep, you.
Fuck you too. What you gonna do about it?
Get the fuck out of here. Move.
Oh, really? Really? Oh, yeah, fat boy. Go, fat boy. Go, fat boy. Fat boy.
Arakaki wrzucił nagranie do sieci i szybko stało się ono bardzo popularne. Kiedy kobieta zobaczyła film, zgłosiła się na policję. Funkcjonariusze poprosili, by ta przeprosiła mężczyznę za swoje zachowanie, ale ona odmówiła. Została oskarżona o próbę wejścia do cudzego samochodu.